W dzisiejszym odcinku zrobimy coś, czego już naprawdę przez bardzo długi czas nie robiłem, a dokładnie będzie to konto dla Sonika. Tak jak już pewnie widzieliście po tytule i miniaturce, właśnie dzisiaj zrobimy sobie konto dla i tym razem będzie to Sonic. Robiliśmy już konta dla wielu różnych osób, postaci i dziwnych rzeczy. No i oczywiście, jeżeli chcecie mi pomóc zrobić to konto, to w tym momencie zostawcie łapkę w górę i subskrypcję z dzwoneczkiem, bo poza tym, że dzisiaj będziemy robić to naprawdę bardzo fajne konto dla Sonika, to w każdym odcinku możecie wygrać sto robuxów. Pewnie jesteście ciekawi, jak to zrobić. Jedyne, co musicie zrobić tak naprawdę, to napisać komentarz biorę udział i podać mi swój nick. Dzięki temu w każdym odcinku, tym i każdym następnym, będziecie mogli sobie wziąć udział w giveawayu na sto robuxów. Tak długo, aż wreszcie mi się nie skończą robuxy, a mamy tych robuxów, uwaga, jeszcze trzy tysiące sto dwadzieścia osiem, więc takich giveawayów możemy sobie zrobić bardzo, bardzo dużo, więc zachęcam was do tego, żebyście pisali komentarze, w którym piszecie biorę udział i podajecie mi swój nick. A teraz przejdziemy sobie do pierwszego itemu, który udało mi się znaleźć. Ale jeszcze zanim zaczniemy ten odcinek, to chciałem wam powiedzieć, że mam zamiar nagrywać kolejne odcinki z kont, które będziemy robić dla kogoś. Może będzie to jakiś youtuber albo postać z bajki, dlatego jeżeli macie jakieś fajne, ciekawe pomysły, to piszcie mi wszystko w komentarzach, a jeżeli uznam, że coś jest naprawdę bardzo ciekawe, to po prostu zrobię z tego odcinek. Ej, ale musicie zostawić chociaż tysiąc łapek w górę, bo jak nie dacie rady, to skąd ja będę mieć kasę na robuxy? Dobra, zostawcie łapkę w górę. A więc pierwszym itemem jest oczywiście koszulka Sonika. Znaczy ogólnie to Sonic nie nosi żadnej koszulki, tylko po prostu ma takie niebieskie futerko i jeszcze będą nam tutaj potrzebne rękawiczki. Rękawiczek żadnych na razie nie mam, ale wiem, w jaki sposób będziemy mogli sobie te rękawiczki zrobić. Ja ogólnie przygotowałem sobie dzisiaj siedemset robuxów, tylko coś mi się tutaj jeszcze nie zaktualizowało, ale to jest pierwsza rzecz, którą sobie właśnie teraz kupimy. Już udało mi się to zakupić. Dobra, mamy to. Teraz musimy sobie przejść jeszcze oczywiście do spodni. Spodnie są również bardzo ważne. Znaczy to dalej nie są spodnie, bo Sonic też w sumie nie nosi spodni, tylko ma takie fajne buciki, a tutaj ma oczywiście futerko. O, nawet tutaj to futerko <laughs> wyskakuje nam przez koszulkę, więc możemy sobie teraz kupić tą koszulkę, żeby była razem ze spodniami, żeby to wszystko nam ładnie pasowało. Mam oczywiście jeszcze sześćset dziewięćdziesiąt robuxów, więc raczej na wszystko bez problemu powinno nam starczyć. Kolejnym bardzo ważnym przedmiotem jest czapka Sonika. Znaczy on też oczywiście nie ma czapki, ale ma taką bardzo fajną fryzurę z kolcami, no bo to jest przecież jeżyk, a, który ma jeszcze takie fajne uszka, normalnie jak kot. I to musimy sobie kupić za aż dwieście czterdzieści dziewięć robuxów, czyli to będzie kosztowało nas to bardzo dużo, ale my chcemy w dzisiejszym odcinku naprawdę zrobić prawdziwego, fajnego Sonika, który będzie wyglądać tak jak Sonic, a potem sobie go przetestujemy jeszcze w jakiejś gierce, więc od razu sobie kupujemy ten kolejny. Jakim cudem nie mam robuxów? No dobra, już mi się wszystko załadowało, mamy sześćset dziewięćdziesiąt robuxów, żeby nas tutaj Roblox nie prankował. Kupujemy sobie kolejny itemek. W tym momencie wydaliśmy już chyba dwieście pięćdziesiąt dziewięć robux, może będzie jeszcze więcej, zaraz sobie zobaczymy, jakie kolejne itemy udało mi się przygotować. No dobra, następną rzeczą jest oczywiście nosek Sonika. Znaczy tu jest napisane w ogóle, że to jest nos klauna, ale nic innego nie udało mi się znaleźć. A myślę, że to będzie naprawdę bardzo dobrze pasować do tego naszego całego ubrania Sonika, więc możemy sobie to od razu teraz kupić. W sumie to nie jest drogie, kosztuje tylko dwadzieścia pięć robuxów. I ostatnią rzeczą, która nam została, to jest w sumie twarz, ale z tego co Sobie pomyślałem, to moim zdaniem chyba najlepiej będzie nam pasować po prostu nasza twarz, czyli moja twarz, którą mam w Robloxie, ten Vampire Face, który chyba teraz kosztuje dokładnie pięćdziesiąt siedem tysięcy i siedemdziesiąt pięć robuxów, więc jest to naprawdę niesamowicie dużo i tak sobie pomyślałem, że może to będzie najdroższy outfit, czyli przebranie Sonika w Robloxie na świecie, bo nie wiem, czy ktokolwiek wydałby na przebranie Sonika około pięćdziesiąt siedem tysięcy robuxów, a jeszcze kupiliśmy tam troszeczkę innych rzeczy, więc w tym momencie możemy przejść do edytora awataru i już powoli zaczynać budować naszego Sonika, więc dobra, najpierw zdejmijmy może nasze wszystkie rzeczy, tak żeby tutaj na pewno nic nie zostało. Jestem ciekaw, jak to sobie będzie teraz wyglądać. No dobra, wygląda w sumie bardzo ciekawie, zostawimy sobie tylko tą naszą twarz, bo ją już raczej zostawimy sobie na stałe. No i dobra, najpierw zacznijmy sobie od ubranek, żeby w ogóle jakoś zacząć budować tego naszego całego Sonika. Okej, nie wygląda to w sumie źle, tylko przydałyby nam się jeszcze oczywiście rękawiczki. Mamy tutaj lewą rękę, w której sobie chyba możemy gdzieś zmienić kolor. Dobra, już wszystko rozumiem. Musimy sobie kliknąć tutaj na dole, to advanced czy jakoś tak. Mamy tutaj lewa ręka, zmienić sobie na biały kolor i prawa ręka zmienić sobie również na biały kolor. Wtedy sobie to akceptujemy i w tym momencie powinniśmy mieć białe rękawiczki, tak jak ma oczywiście Sonic. No pięknie to wygląda, dokładnie o coś takiego mi chodziło. Możemy sobie przejść do naszych kolejnych itemków i mamy tutaj jeszcze włosy i uwaga, jak będzie to z włosami wyglądać. No wygląda to już naprawdę całkiem dobrze. Ostatnia rzecz, którą musimy sobie założyć, to jest nasz nosek i w tym momencie mamy skończony cały nasz strój, tylko musimy jeszcze najpierw załadować. Wy jeszcze tego nie widzicie, ale ja już widziałem i powiem wam, że wygląda to naprawdę niesamowicie. Fajnie było, jeżeli ten Sonic by teraz do mnie wrócił. Już jest i mamy to. Zobaczcie, jak świetnie wyglądamy. Ogólnie to wszystko jest naprawdę super, ale brakuje mi tutaj jeszcze jednej bardzo ważnej rzeczy. Skoro jesteśmy Soniciem, to musimy jeszcze oczywiście chodzić jak Sonic, dlatego kupimy dla niego animację super bohatera za dwieście pięćdziesiąt robuxów. Będzie to jeszcze droższe przebranie Sonika, nie wiem, czy ktokolwiek kiedyś zrobi droższe, ale kupujemy to w tym momencie za dwieście pięćdziesiąt robuxów i skoro już to mamy, to myślę, że możemy to przetestować w jakiejś grze. Właśnie jesteśmy w grze, która nazywa się Speed Simulator i możemy się tutaj nawet turlać jak taki Sonic. I mamy tutaj w ogóle do zbierania jakieś gemy, więc zaraz sobie wszystko pozbieramy, bo chciałbym być troszeczkę szybszy, bo jesteśmy na razie strasznie wolni. No a sami dobrze wiecie, że Sonic to jest przecież najszybszy jeż na świecie, więc musimy sobie tutaj troszeczkę tego pozbierać, żeby być dużo, dużo szybsi niż jesteśmy teraz. Ale powiem wam, że wygląda to naprawdę bardzo dobrze. Możecie napisać w ogóle w komentarzach, co ty myślicie, bo mi się to naprawdę bardzo podoba. Wydaliśmy na to troszeczkę robuxów, więc myślę, że się ogólnie opłacało. Wow, dostaliśmy teraz jakiś level up, nie wiem w sumie do końca, o co w tej gierce chodzi, ale widziałem, że jest bardzo popularna, że bardzo dużo ludzi w nią gra i tutaj chyba w ogóle polega to na zwiększaniu swojej prędkości. Musimy sobie zbierać te gemy, żeby być jak najszybsi, ale to nie jest najważniejsze. Jeżeli chcielibyście na przykład kolejny odcineczek z tej gierki, to możecie napisać mi w komentarzach, czy kiedyś graliście tą gierkę i czy waszym zdaniem jest fajna, bo w sumie to wygląda naprawdę idealnie jak dla Sonika. I może bym nawet nagrał odcinek, jak jesteśmy tym Sonikiem w W tej gierce. Ej, to było naprawdę dosyć ciekawie. Wydaje mi się, że w ogóle jesteśmy coraz szybsi. Tutaj na dole chyba mamy jakiś prędkościomierz, tak mi się wydaje. Na razie mamy dwadzieścia mil na godzinę. Ej, czemu my zwalniamy teraz? Musimy być coraz szybsi. Ja w ogóle zaraz coś kupię za Robuxy normalnie, jak będzie trzeba. Podejdźmy sobie tutaj, przeturlajmy się przez to i lecimy! No, niestety jesteśmy <laughs> troszeczkę za wolni, żeby sobie przez to całe przelecieć. Wow, jesteśmy coraz szybsi. dwadzieścia trzy, dwadzieścia cztery, dwadzieścia pięć. O, ale my teraz szybciutko lecimy. Czy chcemy dołączyć do wyścigu? Tak, chcemy dołączyć do wyścigu. Zobaczymy, co teraz będzie. I właśnie jesteśmy w wyścigu. Ej, ja jestem też Soniciem. Zobaczcie to, oni się przybrali z jakiegoś fejkowego Sonika, to ja jestem prawdziwym. Nie no, to ogólnie wcale tak nie wygląda, ale może najpierw się przeturlamy. Ej, ale my jesteśmy... No dobra, myślałem, że szybko biegniemy, a tak naprawdę to jesteśmy strasznie wolni. Ale to nie jest wcale tak źle. Pozbieramy sobie te wszystkie gemy, żeby sobie tutaj jeszcze troszeczkę bardziej przyspieszyć. Tam w ogóle jest pięćset expa w tym okręgu, więc zaraz sobie musimy to zebrać. Tylko jest to w ogóle ciekawe, czy nam starczy czasu, żeby dotrzeć do mety, bo jak na razie to nam nie idzie to za bardzo. Skaczemy przez to. Wow, ale teraz polecieliśmy. Co się stało? Widzieliście to na samym końcu? Ej, czy ja będę teraz tak szybki cały czas? Chciałbym być, ale nie, niestety chyba nie będę. Troszeczkę sobie pograłem i udało mi się wbić aż dziesiąty poziom i tysiąc jeden kroków, więc zobaczcie, jak szybko teraz biegamy. No dobra, może to nie jest prędkość światła, czyli taką jak ma Sonic albo jakąkolwiek tam inną, bo w sumie sam nie wiem, ale w następnym odcinku postaram się zostać naprawdę prawdziwym Soniciem i nagramy go sobie z tej giereczki. A dzisiaj chciałem wam jeszcze przypomnieć o tym, że w każdym odcinku od dzisiaj możecie wziąć udział na sto robuxów. Wystarczy napiszcie w komentarzu biorę udział i podacie mi swój nick. No i oczywiście zostawcie jeszcze łapkę w górę i subskrypcję z dzwoneczkiem. No i musicie być na grupie w Robloxie, bo inaczej to nie będę jak miał wam wysłać tych robuxów, więc zachęcam, żebyście sobie tam dołączyli. No i ja was zapraszam do kolejnych odcineczków. Dzisiaj przebraliśmy się za prawdziwego Sonika. Tak właśnie wygląda prawdziwy Sonic, jeżeli go nigdy nie widzieliście. No i to było na tyle. Dzięki, że oglądacie do końca i narka wszystkim.